Maciej Kąt, Sporty Walki kropka org, a ze mną Kuba Post, świeżo po wygranej walce na Fame M M A dziewięć. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I jak uczucia, jak wrażenia?
Powiem szczerze, tak jak ludzie we mnie nie wierzyli, tak ja wierzyłem cały czas w siebie, moi najbliżsi wierzyli we mnie i też bardzo duże grono, które cały czas trzymało za mną, wierzyło we mnie i pokazałem im, że da się, da się pokonać rywala wyższego ode mnie o dziewięć centymetrów bodajże. I dałem radę, jestem z siebie dumny, naprawdę.
No właśnie, te warunki fizyczne jakieś robiły dla ciebie jakąś super różnicę w walce, bo wiemy, że i wzrost, i waga były na korzyść Vandala.
Tak, były na korzyść i faktycznie tam y, parę ciosów nie dochodziło, ciężko mi było go złapać e, na ten, na ten hak prawy. E, i, e, ale nie poddawałem się po prostu i cały czas tam próbowałem, próbowałem wyłapać, też trochę okopywałem, ale trzymałem, trzymałem blisko, potem na koniec obalenie. E, udało się, żeby się przewrócił przeciwnik, także, ale naprawdę robi, robi jednak różnicę. Jeżeli bym walczył z przeciwnikiem w swoim wzroście, to sądzę, żeby zupełnie inaczej to wyglądało i chyba bardziej spektakularnie. <laughs>
Czyli następna walka już w twojej kategorii wagowej?
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie podejmę się raczej przeciwnika, który będzie maksymalnie dwa centymetry wyższy ode mnie, żeby sobie też udowodnić, że właśnie z rywalem w takich samych parametrach dam radę. No w sumie teraz dałem z dziewięć centymetrów wyższy, więc dlaczego miałbym nie dać z, z, w moim wzroście?
No właśnie, widzę bardzo uśmiechnięty i muszę przyznać, że na pewno też sprawiłeś uśmiech wielu osobom, które postawiły kupon na ciebie dzisiaj.
Właśnie.
Bo cztery piętnaście, z tego co pamiętam, piechotą nie chodzi. Skąd myślisz, że aż taka duża różnica w kursach, szczególnie, że jakby oboje dzisiaj debiutowaliście?
No ja zrobiłem parę myków na to <laughs> i na samym początku nie spojrzałem się przeciwnikowi w oczy na pierwszej konferencji, a później na prezentacji tam walki zadałem dwa ciosy specjalnie, które się były nieudane, a ludzie pomyśleli, że mi to nie wyszło po prostu, a ja zrobiłem to specjalnie po prostu, no zrobiłem, tak machnąłem sobie te ciosy i no od razu kurs z trzy trzydzieści skoczył na cztery i ja mówię, Jezus Maria, no przecież oni, czy oni nie zauważyli, że ja naprawdę zrobiłem tak, tak, no aż taką pokrętą nie jestem, <laughs> tak, gra psychologiczna, gra psychologiczna, no ale tak, cieszę się, że nie zawiodłem właśnie tych osób, które wierzyły we mnie, postawiły grube pieniądze na to, nawet śmiałem się, bo wysze- e, tylko koniec był walki, a ja do swojej dziewczyny tam mówię, sto złotych postawiłaś, jest!
Gra psychologiczna.
<laughs>
Ja mu nie wiem, jak jeden piętnaście na debiutanta można, no ale to nie ja ustalam kursy. Właśnie, jaki był gameplan na tę walkę, bo nie był to łatwy pojedynek, trzeba przyznać, widzę, że masz też...
Nie, tylko nóżka, wiesz, tylko nóżka, tak sobie przyłożyłem lodem, ale no...
No.
No, tam z dwa razy było coś, ale no...
No, myślę, że więcej.
Nie zrobiło, nie zrobiło wrażenia.
Dobra, bo zaraz kolejny konflikt będzie o to, ile kto kogo trafiał.
Już odpuśćmy, odpuśćmy.
Dobra.
Teraz Vandal, jedziemy dwóch, ja z tobą na dwóch innych. <laughs> No. <laughs> Dobry.
No to zaraz te propozycje kontraktowe będziemy jeszcze rozkminiać bardziej.
Tak, tak.
Yy, wracając, ciężki pojedynek, yy, nóżka obita, jak widzę, jaki był...
Tak, wiesz co, znaczy nie, bo po prostu ja wyszedłem też z obitą nogą, a zrobiłem taki błąd, że nie przyłożyłem lodu od razu do niej, przez to kontuzja się e, przedłużyła, więc od razu chcę już tutaj za, zapobiegać e, jakiejś dalszemu rozwojowi jakiejś kontuzji. Trochę boli, trochę boli, ale z tym lodem jest w porządku, więc...
No tak w czasie walki, walki był jakiś moment, gdzie czułeś się jakoś specjalnie zagrożony, czy, czy w miarę na spokoju?
Nie, właśnie, właśnie ja, ja naprawdę, jak on wyszedł taki nastawiony bojowo, to mówię, o kurde, no dobra, wleci we mnie. A ja tam trafiłem od razu ciosem, on się uspokoił automatycznie, trener właśnie krzyczał, że dawaj, dawaj, przestraszył się, no nie? I, i poszedłem za ciosem. Jestem taki podemocjonowany, że się udało naprawdę.
No wiadomo, pierwsza wygrana, debiut i pierwsza wygrana w karierze. Ta wasza walka była zażegnaniem konfliktu, z tego co rozumiem.
Tak, no sobie przybiliśmy piątkę, bo tak jak powiedzieliśmy, wyjaśnimy to już resztę w oktagonie, nie będziemy pajacować, bo no zrobiliśmy trochę tam manianę w tym internecie niepotrzebnie, teraz tak sobie myślę. No ale wyjaśniliśmy to w oktagonie kulturalnie, przy, po, po, potem sobie zbiliśmy piątkę, także pozdrawiam również widzów Vandala <laughs> tutaj.
No właśnie, więc pierwsza walka była trochę z podłożem emocjonalnym, ale czy tak ci się spodobał ten sport, że zamierzasz ją kontynuować już na wyzwaniach, które ci dadzą włodarze, powiedzmy tak stricte, czysto sportowo?
Tak, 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 jak najbardziej. Jestem, jestem chętny, tylko na razie chcę... Filip, Filip wygrał. Tylko, tylko chciałbym, e, chciałbym odpocząć trochę i tak sądzę dwunastka. Tak, ja myślałem właśnie, że Krycha, Krycha, no ale no on ma jednak doświadczenie, więc znowu bym się na rywala po, e, spróbował wejść na takiego, który nie, jest w moich parametrach, ale z kolei trenuje dwa lata, więc to też jest...
Czyli na razie ma...
Będę szukał osoby, która jest na moim poziomie. Może Filip Zabielski, nie wiem, kurczę. Chociaż znam się z nim dobrze, więc nie wiem.
No właśnie. No oboje macie, oboje debiutanci z oboje wygranymi walkami, więc czemu by nie. Dobra, nie trzymam cię dłużej, dzięki wielkie.
Dziękuję ci bardzo.